Witaj serdecznie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o emocjach, o tym, jak powstają, skąd się biorą i jak to się dzieje, że je somatyzujemy i czy je somatyzujemy. A więc tak, nasze emocje jest to odpowiedź naszego organizmu, naszej podświadomości na to, co się dzieje, na daną sytuację. Każdą sytuację, w jakiej się znajdujemy, przechodzi przez pierwszy filtr i to jest filtr bezpieczeństwa, czy jestem bezpieczna, czy nie. Czyli przez filtr naszego mózgu gadziego, naszego mózgu przetrwania. I on decyduje, czy ja jestem teraz w niebezpieczeństwie, czy jestem bezpieczna. I jeżeli emocja, która we mnie powstała, jest emocją ciężką, trudną, czyli jest związana z jakimś niebezpieczeństwem, że ja czuję się zagrożona. I to może być zagrożenie różne zagrożenie, może być to zagrożenie fizyczne, że rzeczywiście ktoś na mnie napada, ale to może być na przykład zagrożenie takie słowne, ktoś rzeczywiście na mnie napada, ale to może być też takie bardzo, bardzo delikatne niebezpieczeństwo, że na przykład ktoś mi powiedział jakąś szpilę mi wbił i ja się czuję właśnie w niebezpieczeństwie. Czy na przykład właśnie obgadał, czy ja czuję, że na przykład ktoś się patrzy na kogoś, czyli że on o mnie myśli i wtedy u mnie powstają różnego rodzaju emocje i właśnie czuję się w niebezpieczeństwie. Niebezpieczeństwie, ponieważ, dobra, ale to za chwilę do tego dojdziemy. Dobra. Czuję się w niebezpieczeństwie. Jeżeli czuję się w niebezpieczeństwie, włącza się mój mózg automatyczny, który będzie dbał teraz o moje bezpieczeństwo. Będzie produkował hormony, dzięki którym ja mam się obronić. Tylko że to jest na takim poziomie bardzo biologicznym, fizycznym, pierwotnym, czyli hormony związane z atakiem lub ucieczką. Hormony, które mają dać siłę i energię moim rękom i nogom do ucieczki, do obrony. I ta energia, te hormony, one mają dotrzeć do swojego punktu przeznaczenia i mają być zużyte. I wtedy się rozładowuje całe napięcie i emocja schodzi. Natomiast tak naprawdę dzisiaj nie jesteśmy bardzo często w zagrożeniu życia, takim dosłownym. Wręcz przeciwnie, bardzo często jest tak, że właśnie czasami jest to nasz partner, który nam coś tam powiedział, jakąś szpilę wbił, czy nasza mama coś tam powiedziała. Czyli generalnie nie jesteśmy w zagrożeniu, ale czujemy zagrożenie. Czujemy, że ktoś jest przeciwko nam.
I nie możemy, albo nawet nie mamy siły, możliwości, żeby tą osobę zaatakować, czy żeby uciekać. W związku z czym te hormony, ta energia zostaje w ciele i w ten sposób się somatyzuje. W ten sposób zostaje uwięziona w ciele. Dlatego jest bardzo ważne, żeby energię, którą niosą nasze emocje, emocje, które czujemy w ciągu dnia, właśnie przeważnie te związane właśnie z napięciem, z jakąś złością, z jakimś rozdrażnieniem, z poczuciem niższości, bycia poniżonym, pogardzanym, że te emocje, one powinny być wyrażane. Jedną z bardzo fajnych technik jest technika krzyku i ja tutaj zawsze proponuję znaleźć sobie jakieś miejsce odludne, gdzieś w lesie, na jakiejś polanie, czy w ogóle w lesie i po prostu sobie krzyczeć. Nie wszyscy możemy sobie na to pozwolić. Wiem, ale jest to bardzo fajna technika, bardzo przynosi dużo ulgi. Inną to jest po prostu wyrażanie swojej złości, czy nawet właśnie rozżalenia, czy napięcia jakiegokolwiek, waleniem na przykład z ręcznikiem w łóżko. Jest bardzo uwalniającą techniką. Często na przykład nie chcemy krzyczeć, no bo co sąsiedzi sobie pomyślą, ale przynajmniej schodzi z nas napięcie, rozładowuje się całe napięcie, które jest w nas. Inną techniką jest TRE, czyli technika drgania całego ciała, z tym, że to jest technika, do której już potrzebujesz przewodnika, potrzebujesz terapeutę, który cię poprowadzi. Ja z mojej strony zachęcam do uczestniczenia w integracjach emocjonalnych. W integracjach emocjonalnych, czyli <sighs> na sesji integracji emocjonalnej pozwalamy sobie na przeżycie do końca emocji, na zobaczenie, co tak naprawdę wywołało tą emocję i dlaczego ta emocja się w nas pojawia. Bo tak jak mówiłam na przykład o konfliktach wewnętrznych, jest w nas taki głęboki ból i to jest ból, którego staramy się nie dotykać, który bardzo boli, którego się boimy i w ogóle jest tak się tego boimy, że stworzyliśmy wokół tego cały system ochronny i ten system nie pozwala nawet Nawet pomyśleć, że tutaj ktoś dotyka nam tego naszego bólu. I ten ból to jest bardzo często to, że ja się nie nadaję, że ja nie zasługuję na przykład, że ja nie jestem wystarczająco dobra, że ja... To są wszystko takie przekonania. I te przekonania tak naprawdę bardzo często nas prowadzą właśnie do różnych stanów emocjonalnych, takich właśnie spowodowane, takich emocji jak żal, jak właśnie rozżalenie, złość, czucie się pogardzaną czy niedocenianą. I od tych uczuć, od tych przekonań bardzo często uciekamy, a one są jakby podstawą tego, jak emocjonalnie reagujemy. Są podstawą tego, jaka emocja mi będzie przyświecać, kiedy ja będę reagować, kiedy ktoś mi coś powie i jak ja będę spostrzegać daną sytuację. Dlatego bardzo ważne, bardzo ważne i bardzo i warto przyglądać się swoim emocjom, zobaczyć, co tak naprawdę się we mnie dzieje, co jest we mnie ważne i żywe w danym momencie. I tyle. Jeżeli masz ochotę, zapraszam bardzo serdecznie na sesję integracji emocjonalnej albo na sesję. Jeżeli masz ochotę, napisz do mnie i to wszystko. Możesz mnie znaleźć na stronie www.desprendete.es. Pozdrawiam serdecznie.